Ziomek, tyle razy to słyszałem. Puszczam bit i lecę z tym dalej. Nie mam wyjebane, choć się wielu tak wydaje. Na swoją drogę i kroczę nią dalej. Ta. Nie układaj mi życia, bo jest całe zwariowane. Nie zakładaj moich butów, bo nie poszedłbyś dalej. Stanąłbyś w miejscu, byś powiedział: o kurwa. Tak się żyje, wariacie, ja kurwa nie zamulam. Jak mi się nudzi, to coś podpierdalam. Pośmiej się z wariatem, co teraz rozpierdala. Wyślizgany na śledziach, masówka jest zrobiona. Nie ma to tamto, zrobiona robota. W sandałach zapierdala i do tego są dwa lewe. Siłka, wariacie, ty wiesz, co się dzieje.
<laughs> Kurwa Maciek i chłop te.
Co ma ci powiedzieć, tak się lata, wariacie. Zakłada na głowę swoje obsrane gacie. Już zespawane, podaj mu butlę z tlenem. Dusi się jajami i nie wie, co się dzieje. Teraz tak na serio z zezem zapierdala. Widzi podwójnie, u niego jest gitara. Pizda wjechała, bo tapsił zajebał. Lekoman jebany się cały ujebał.